Wysokość graniastosłupa prawidłowego czworokątnego jest równa szesnaście. Przekątna graniastosłupa jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy pod kątem, którego kosinus jest równy trzy piąte. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. W poleceniu mamy podaną informację, że naszą figurą jest graniastosłup prawidłowy czworokątny. Słowo prawidłowy oznacza, że figura znajdująca się w podstawie ma wszystkie boki tej samej długości oraz kąty wszystkie o tej samej mierze. Czyli czworokąt, który spełnia takie warunki, jest kwadratem. Czyli wiemy, że w naszym graniastosłupie w podstawie znajduje się kwadrat. Zacznę od wykonania rysunku pomocniczego. Tak jak powiedziałam, w podstawie mamy kwadrat, to od razu krawędzie podstawy oznaczę niewiadomą a. Przekątna graniastosłupa, czyli od razu rysujemy przekątną graniastosłupa. Jest ona w tym miejscu i wiemy, że jest nachylona do płaszczyzny jego podstawy. Płaszczyzna podstawy to przekątna podstawy, czyli od razu zaznaczam przekątną podstawę i w tym miejscu mamy pewien kąt. I o tym kącie wiemy, że kosinus tego kąta jest równy trzy piąte. Ten kąt oznaczę kątem alfa. W takim razie kosinus alfa jest równy trzy piąte. Oblicz pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa. A wzór na pole całkowite graniastosłupa to dwa razy pole podstawy dodać pole boczne. W takim razie, aby obliczyć pole całkowite, potrzebujemy pola podstawy i pola bocznego.
Jeżeli poprowadzę w tym miejscu taki odcinek, to otrzymamy wtedy trójkąt prostokątny. Kąt prosty jest w tym miejscu, ponieważ wysokość graniastosłupa, o właśnie, która ma, jest równa szesnaście, tego nie zapisałam, jest pod kątem prostym do podstawy. Teraz tak, przechodzimy do kosinusa naszego kąta alfa. Wiemy, że kosinus jest to przyprostokątna między kątem alfa a kątem dziewięćdziesiąt stopni przez przeciwprostokątną. Czyli ta przyprostokątna ma długość trzy iks, natomiast przeciwprostokątna ma długość pięć iks. I stosując twierdzenie Pitagorasa otrzymamy równanie z jedną niewiadomą. Dokładnie z niewiadomą x. Dodajemy do siebie te boki, które wychodzą z kąta prostego. I obliczamy x. Muszę zjechać trochę niżej. Czyli x jest równe cztery. W takim razie bok długości trzy iks ma długość trzy razy cztery, czyli dwanaście. A bok długości pięć iks ma długość pięć razy cztery, czyli dwadzieścia. Wiemy, że odcinek długości dwanaście jest przekątną podstawy, czyli przekątną kwadratu. A przekątna kwadratu to a pierwiastek z dwóch. Czyli a pierwiastek z dwóch jest równy dwanaście. I możemy z tego równania obliczyć, ile wynosi a. Podzielę obustronnie przez pierwiastek z dwóch i muszę usunąć niewymierność. Dwunastka i dwójka się skróci przez dwa i otrzymujemy, że a jest równe sześć pierwiastek z dwóch.
Skoro wiemy już, ile wynosi krawędź podstawy, to możemy policzyć pole podstawy, czyli inaczej pole kwadratu. Wzór na pole kwadratu to a kwadrat, czyli sześć pierwiastek z dwóch musimy podnieść do kwadratu. sześć do kwadratu to trzydzieści sześć, pierwiastek z dwóch do kwadratu to dwa, czyli trzydzieści sześć razy dwa to siedemdziesiąt dwa. Pole podstawy jest równe siedemdziesiąt dwa. Przejdziemy teraz do obliczenia pola bocznego. Zwróćcie uwagę, że pole boczne składa się z pól czterech takich samych prostokątów. Może ten prostokąty oznaczę kolorem zielonym. Każdy taki prostokąt ma jeden bok długości a, czyli sześciu pierwiastków z dwóch, a drugi bok długości szesnastu. Czyli pole boczne możemy obliczyć, mnożąc czwórkę przez pole takiego jednego prostokąta. Czyli cztery razy pole prostokąta, czyli a sześć pierwiastek z dwóch i razy szesnaście. Po wymnożeniu otrzymujemy trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastków z dwóch i mamy pole boczne. Mamy już pole podstawy i pole boczne, to w takim razie możemy obliczyć pole całkowite, podstawiając wszystkie dane do wzoru. Czyli dwa razy pole podstawy dodać pole boczne. dwa razy siedemdziesiąt dwa to sto czterdzieści cztery i jeszcze musimy dodać trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastki z dwóch. Czyli szukane pole całkowite jest równe sto czterdzieści cztery dodać trzysta osiemdziesiąt cztery pierwiastków z dwóch.